dziewięćdziesiątych, gdzie odkryto jedną wielką mogiłę, ale ta ekshumacja, pomimo tego, że była kontynuowana, to nie została zakończona. Jeszcze są tam na terenie tych wsi, jeszcze są miejsca, w których spoczywają ofiary, nie do końca zresztą ustalone. I po sierpniu, po sierpniu jednak te, te napady jeszcze trwały, mimo że przez cały Wołyń przetoczyła się no, zmasowana akcja, ale jeszcze Polacy tam się trzymali. I, i ostatnie, ostatnie wielkie zbrodnie miały miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, tuż przed nadejściem Sowietów. To jest fotografia pozostałości po klasztorze i kościele w Wiśniowcu Nowym, gdzie zostało zamordowanych na początku marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku około dwieście osób <clears throat> i po <clears throat> drugiej stronie rzeki w Wiśniowcu Starym sto osób tego samego dnia. <clears throat> I bliżej, bliżej granicy obecnej Polski, <clears throat> miasteczko Maciejów, też tuż przed, przed prawda, z, <clears throat> zbliżaniem się Sowietów, napady, napady na ludzi, którzy się gromadzili w domach. Dla bezpieczeństwa schodziło się do jednego mieszkania po, po kilkanaście osób. I to jest właśnie dokumentacja tego, że w jednym domu, gdzie było kilkanaście osób, zamordowano jedenaście czy, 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 czy dwanaście. Wiele, wiele osób wychodziło z tych, z tych masakr okaleczone. To zdjęcie, to zdjęcie dotyczy człowieka, który jakoś wydostał się z palącego się budynku, gdzie zgromadzono ileś tam osób, zaryglowano i podpalono. I oni się palili żywcem. Jemu jakoś się udało Wyszarpnąć jakąś tam deskę i wydostać na zewnątrz, ale lewą część twarzy ma oczywiście od poparzenia zniekształconą. A to są, a to są właśnie, to jest fotografia dzieci, nad którymi również się pastwiono, która tak właśnie poruszyła tutaj pana Piotra Szelągowskiego i który w związku z tym na własną <laughs> rękę prowadzi taką, taką no, działalność popularyzatorską. To może, skoro tyle młodych ludzi, może nie będę pokazywać. Byłam nastawiona raczej na osoby w wieku dojrzałym. To był, to była fotografia, która wam mignęła, zmasakrowanego człowieka, który w Małopolsce Wschodniej, w, dokładnie w, na jednej ze stacji w województwie tarnopolskim. On był zesłany na Sybir i wracał w czterdziestym piątym roku, wracał do domu. Przesi- miał się przesiąść do pociągu do Lwowa i dopadli go y, y, upowcy na tej stacji i w tak straszny sposób go y, zmasakrowali.